Magazyn Futbolowy Ligi Szóstek, FLS Weekend przed nami. Witamy serdecznie z Ligi B1. Zobaczmy na zestaw par oraz wyniki minionego tygodnia. Exalo przegrywa z Kanonierami, Teglas w pierwszym swoim meczu wygrywa z Rocket Fuel, natomiast w drugim niespodziewanie ulega Brygadzie Kryzys aż 10-2. Pierwszy mecz tego tygodnia, Top 16, Brygada Kryzys. No i Brygada już na początku tego tygodnia pokazała, że jest w wysokiej dyspozycji.
No, pokazuje to nie tylko w tym tygodniu, ale także w poprzednich, bo także w poprzednich zdecydowanie wygrywała, natomiast no, w tym meczu z Top 6 Team rzeczywiście była zespołem zdecydowanie lepszym i Top 6 no, wiele do powiedzenia nie miało. Co prawda kilka akcji przeprowadzili, no ale brygada w takiej formie, no to okazała się, że to no, zdecydowanie za wysokie progi dla Top 6 Team.
A Exalo, bardzo ciekawy mecz, przegrywa z Kanonierami 6-4.
No tak, te mecze poniedziałkowe toczyły się w trudnych warunkach. Akurat ten mecz Exalo może już troszkę lepszych, bo już ten deszcz trochę ustępował, natomiast no, tutaj trzeba powiedzieć, że rzeczywiście było ciekawie, natomiast no, kanonierzy jakby cały czas mieli ten mecz pod kontrolą.
Pod kontrolą.
Jeśli Exalo się zbliżało, no to kanonierzy odskakiwali. No i to ciekawe, że zawsze głównie było tak, że jeśli strzelali zawodnicy bramki, no to albo Stachel, albo Wójcik i to była zdecydowana większość goli zdobywanych w meczu, ewentualnie pozostali gracze, no to jakieś śladowe ilości tych goli. Natomiast tutaj było tak pół na pół, 50% bramek strzelił duet Stachel-Wójcik, a 50% reszta zawodników. Dwie bramki Olejarczyka, w tym jedna bardzo, bardzo ładna, także to jest dla kanonierów oprócz 3 punktów także plus, że inni.
Słabsza dyspozycja przed tymi najważniejszymi meczami Wójcika i Stachela.
Nie, myślę, że nie.
Nie wróży dobrze.
No, myślę, że nie, ale bardzo dobrze, że inni się włączyli, także przestroga dla kolejnych rywali, żeby uważać także na pozostałych. I to jest uważam, bardzo, bardzo dobra informacja dla kanonierów, gorsza dla rywali.
Tak jest, czekamy jeszcze na bramkę Krzysztofa Lucjusza, żeby dołączył do zawodników, którzy cyklicznie strzelają bramki. Rocket Fuel ulega Teglasowi 0-2 i tak się zastanawiam, czy ten mecz już nie pokazał, że Teglas jednak nie jest w najwyższej formie, bo wygrywa tylko 2-0, a w poprzednich meczach przyzwyczaił nas do tego, że tych bramek strzela zdecydowanie więcej.
No ja bym wcale tak nie patrzył na to spotkanie, bo przygotowując klub, no to raczej widziałem cały czas piłkę na połowie Raket i śladowe ilości akcji właśnie zawodników w białych strojach i tak naprawdę Raket może się cieszyć, że ten mecz przegrał tylko 0-2, bo przez całe spotkanie Teglas dominował i w życiu bym nie powiedział, że to jest jakaś oznaka kryzysu to 2-0, bo to 0 z tyłu świadczyło o tym, że rywal no, nie stworzył zagrożenia.
No a że tylko dwie bramki, no to czasem tak się zdarza, że po prostu nie wpada. Natomiast ten mecz był całkiem dobry w wykonaniu Teglasu, także na pewno nie była to oznaka kryzysu jakiegoś.
O kryzysu, o którym powiemy za chwilę odnośnie meczu piątkowego, ale przed nami mecz Desperados oni, no i szalony mecz, 9 bramek.
Tak, no to był taki mecz, w którym sytuacja trochę się zmieniała. W pierwszej połowie no, lepiej wyglądali oni mieli korzystniejszy wynik. W drugiej połowie znowuż Desperados prowadzeni przez dwójkę Krzysztof Malara-Hadaj wyszli na prowadzenie 4-2. No i potem oni jeszcze się zerwali, w końcówce doprowadzili do remisu 4-4, ale ostatnie słowo należało do Desperados. No i ważne zwycięstwo z punktu widzenia walki o utrzymanie, bo obie te drużyny przed tym tygodniem były w dolnych rejonach tabeli, no i dzięki temu zwycięstwu Desperados swoje szanse na utrzymanie zwiększyła. Oni niestety ciągle muszą bać się o zachowanie ligowego bytu.
Autoas wygrywa z KPN-em 6-2, Autoas już z Dominikiem Dybą, natomiast no z Marczukiem poza boiskiem.
No tak, to wiemy, że Marczuk przez długi czas nie zagra.
Tak jest, natomiast przyszedł dopingować kolegów, bardzo miły obrazek.
Tak, natomiast no, niestety na boisku go jeszcze pewnie długo nie zobaczymy, ale jego koledzy poradzili sobie z KPPN-em no dość łatwo, bo w pierwszej połowie prowadzili 3-0, dopiero w drugiej KPPN strzelał bramki, ale to też strzelał na 3-1, a potem dopiero już na 6-2, także no, zdecydowane zwycięstwo Autoasa zasłużone, no i zgodnie z oczekiwaniami, bo KPPN przed tym meczem był na ostatnim miejscu w tabeli, więc trudno było przypuszczać, że zdobędzie tu punkty. No i cóż, o utrzymanie jeszcze może walczyć, natomiast sytuacja jest trudna, trzeba przede wszystkim zacząć punkty gromadzić. Jeszcze kilka takich meczów jest z zespołami też zagrożonymi, więc na pewno zawodnicy w szarych strojach jeszcze mają szansę na utrzymanie. Autoas potwierdza, że drużyna środka tabeli to mówimy praktycznie od drugiego sezonu, trzeciego sezonu, że od momentu spadku tak, z Ligi A, że to jest zespół środka i poniżej pewnego poziomu nie schodzi.
No, to jest drużyna środka tabeli, tak? No. Tak jest, tak.
No i to się potwierdza. Może powalczyliby o coś więcej, gdyby był pełny skład, ale niestety ta kontuzja pewnie trochę plany pokrzyżowała.
No i mecz, o którym wspominałem, Brygada Kryzys wygrywa z Teglasem 10-2. Może nie tyle zaskakująca jest wygrana Brygady Kryzys, to co chyba rozmiary tej wygranej.
No, zaskakujące jest i jedno, i drugie, bo przecież Brygada do tej pory z zespołami z czołówki przegrywała i tylko z Wojtmedliką nawiązała walkę, a i z Kanonierami, z Niemaliby przegrywała dosyć wyraźnie i tam nie było dyskusji w ogóle, kto jest zespołem lepszym. Natomiast tutaj też nie było dyskusji, tylko w drugą stronę. Teglas od początku meczu pozwalał na bardzo dużo Brygadzie, a Brygada z tego skrzętnie skorzystała, tak jak powiedziałeś, wszystko praktycznie tej drużynie wychodziło.
Wszystko wychodziło tej drużynie.
Skuteczność na wysokim poziomie, w defensywie też nie pograli sobie ani Michał, ani Jakub Kadula, także no tutaj brawa dla Brygady. No i porażka, która sprawia, że Teglas Tak jak był wcześniej znak zapytania przy Kanonierach po remisie z Oni, przy Void Medice po porażce z Teglasem, po Niemalipy po porażce z Teglasem, tak i teraz przy Teglasie znak zapytania się pojawia. No i teraz pytanie, który z tej czołowej czwórki prezentuje się najsolidniej, no to odpowiedź jest taka, że w tym momencie najsolidniej się prezentuje chyba Brygada Kryzys, piąta w tabeli, to aktualnie trzecia w tabeli, bo tylko że ona ma dwa mecze więcej, czyli chodziło mi tutaj o tą czwórkę Niemalipy, Wojt, Kanonierzy, Teglas, no i z tej czwórki no to każdy ma coś na sumieniu i akurat teraz w obecnej formie chyba jest najlepsza brygada, choć Kanonierzy też wysoko wygrywają.
Dwa mecze więcej od bezpośrednich. Z tych drużyn, które wymieniłeś, no tylko Kanonierzy nie przegrali jeszcze.
Tak, natomiast Kanonierzy też wygrywają wysoko z zespołami z dołu, a wiemy, że to jest taki trochę zły znak i potem przytrafia się porażka. Tak było z Void Mediką, właśnie z Teglasem teraz. Także no rzeczywiście może Kanonierzy wyglądają teraz też rzeczywiście bardzo dobrze, ale no nie, boję się typować,
No maksymalna koncentracja do końca sezonu. No ale przed nimi mecze z Void Mediką, mecze z Nie ma Lipy, mecze z Teglasem.
bo ja zawsze jak sobie kogoś wybiorę, no to w tej lidze potem notuję porażkę, także nie będę Kanonierów wskazywał, czy kogokolwiek, bo to skazuje ich na niepowodzenie.
A w takim razie zobaczmy na wyniki. Na tabelę, przepraszam bardzo. Void Medica na czele, 21 punktów, na drugim miejscu właśnie Kanonierzy i na trzecim miejscu Brygada Kryzys, która wskoczyła na to miejsce po zwycięstwie nad Teglasem. I strefa spadkowa, Top 6 Team, Ferajna, Motul Kraków oraz KPPN.
Ja tylko jeszcze tylko dodam, że trzecie miejsce nie daje barażów, bo tam tak się pojawiły takie głosy w drużynie Brygady, tylko jest to po prostu zaznaczenie podium i nagrody dla drużyny.
Motul Kraków. No.
Bezpośredni awans wywalczają dwie pierwsze drużyny, a trzecia otrzymuje nagrodę i medale, ale do Ligi A nie ma szansy awansować, nie ma barażu.
No tak, bo cztery drużyny spadły. Ponieważ z Ligi A spadają cztery drużyny.
Cztery drużyny, dokładnie.
W takim razie mamy tabelę ze sobą. Przed nami szóstka tygodnia. Pastucha w bramce, dalej Olejarczyk, Dyba, w środku Pachota i w ataku Krzysztof Malara oraz Zajc. Krzysztof Malara, graczem tygodnia.
Tak. Krzysztof Malara graczem tygodnia. Często jeśli mówiliśmy o Desperados, no to wyróżnialiśmy głównie Tomasza Hadaja, natomiast no teraz zasłużył zdecydowanie Krzysztof Malara, bo on był ojcem tej wygranej z Oni i naprawdę zaprezentował się z bardzo dobrej strony. Zresztą pamiętając występy Desperados w Pucharze Ligi, no to też tam był wiodącą postacią. W tym tygodniu otrzymuje gwiazdkę. Natomiast jeszcze nawiązując do wyników i tabeli, no to przypomnijmy, że dzisiaj będą jeszcze mecze rozgrywane. Omówimy je w przyszłym tygodniu, w magazynie w przyszłym tygodniu, te niedzielne spotkania, także proszę się nie martwić, na pewno będą one omówione.
Zgadza się. Tak, Motul nie ma lipy akurat z tej ligi. Dziękuję serdecznie, to wszystko z Ligi B1.